Babciu, dlaczego jesteś taka zła?
Boś za długo do mnie szła. Zresztą nie pytaj.
Przenosimy się do Domu Kultury na Skarpie na osiedlu Piastowskim. Za kulisami trwają ostatnie przygotowania do występu dzieci z sekcji teatralnej, a okazja jest nie byle jaka, bo to Dzień Babci i Dziadka. Skoro na widowni dziadkowie, to wszystko musi być dopięte na ostatni guzik.
Dzisiaj przygotowaliśmy bukiet wierszyków, przedstawienie starszej grupy sekcji teatralnej oraz młodsza grupa sekcji teatralnej przygotowała takie improwizowane przedstawienie o babci, o czerwonym kapturku. No i będą też, będzie kolenda i przedstawienie kukiełkowe, także myślę, że babcia i dziadek będą zadowoleni, ponieważ będą wywołani do tablicy, bo będą zadania, konkursy, zabawy z wnukami, różne śmieszne sytuacje. Myślę, będzie dużo śmiechu, dużo zabawy i miło spędzą czas z wnukami.
Dziadków i babcie z pewnością duma rozpiera, bowiem okazuje się, że wnuki mają bardzo rozległe talenty, od muzycznych
Niechaj żyją wszystkie babcie i dziadkowie też, ha, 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 i dziadkowie też, ha, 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 i dziadkowie też.
poprzez teatralne aż po recytatorskie.
Babcia to są miłe ręce, książka, herbata słodka, śmieszne słowa w dawnej piosence, suknia dla lalki i szarlotka. Babcia to bajka, której nie znamy, pudełeczka, perfumy, włóczka. Babcia to mama mojej mamy, a ja jestem jej wnuczka.
Dla dzieci z młodszej grupy sekcji teatralnej występ w Dniu Babci był scenicznym debiutem. Gratulujemy!